Różo duchowna, wieżo Dawidowa, wieżo z kości słoniowej, domie złoty, Arko Przymierza, Bramo niebieska, Gwiazdo zaranna, uzdrowienie chorych, ucieczko grzesznych, pocieszycielko strapionych, wspomożenie wiernych, Królowo aniołów, Królowo patriarchów, Królowo proroków, Królowo apostołów, Królowo męczenników, Królowo wyznawców, Królowo dziewic, Królowo wszystkich świętych, Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, Królowo w niebo wzięta, Królowo Różańca Świętego, Królowo rodzin, Królowo Polski, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, módl się za nami, święta Boża Rodzicielko. Módlmy się, prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną Najświętszej Maryi, zawsze Dziewicy, racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością. Przez Chrystusa, Pana naszego. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych.
Chwała i dziękczynienie bądź w każdym momencie Jezusowi w Najświętszym Boskim Sakramencie. Ile minut w godzinie, a godzin w wieczności, tylekroć bądź pochwalon, Jezu ma miłości.
Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiona Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko zwolenna, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison, Twego dzieła Chrzciciela, Bożycze, usłysz głosy, słysz modlitwę, ją wznosimy, a dać na krzyż, a na świecie pobyt o żywocie przepyt, Kyrie eleison, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie pamiętam.
Zakończyliśmy transmisję mszy świętej z kościoła pod wezwaniem Matki Bożej Anielskiej w Warszawie Radości. Dziękujemy za wspólną modlitwę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.